Zwyciężyła taka trochę biurokratyczna asekuracja, że no spróbujemy jeszcze raz zrobić taką dużą ustawę, ale z takimi elementami i cukierkami, które może przekonają pana prezydenta. Myślę, że i tak wrócimy do tego pomysłu, żeby przedstawić bardzo konkretne, punktowe ustawy dotyczące różnych technologii i tam będzie to wtedy miało istotny wpływ na łatwiejszy, łatwiejszy, łatwiejsze funkcjonowanie sektora O Z E, szybsze inwestycje, możliwość, możliwość lepszego wy-, wykorzystania przyłączy. Natomiast chciałbym jeszcze, korzystając tutaj z tej możliwości, przekazać Państwu taką sugestię, bo jeżeli chodzi o biogaz, to jest to dość już ustabilizowana, ugruntowana technologia i dobrze znana i wiadomo, że ona na przykład może sprzyjać temu, żeby też poprawić swoje możliwości redukcyjne, bo przy gospodarstwie, które produkuje produkty na rynek, może być też biogazownia, która poprawia tę, tą sprawność energetyczną i emisyjną, w tym sensie, że może, może, można wykazać się tymi redukcyjnymi osiągnięciami. Czyli rolnictwo może być nie tylko pasywnym, ale aktywnym uczestnikiem tego procesu redukcji emisji. Natomiast nie do końca jeszcze jest zrozumiana możliwość wykorzystania tej biomasy suchej, bo biogaz głównie bazuje na biomasie mokrej. Biomasa sucha, mamy w Polsce ponad trzydzieści milionów ton słomy, samej słomy, nie mówię tam o innych, to jest ogromny potencjał, który może służyć do produkcji biogazu, czyli krótko mówiąc, nie spalamy tej słomy do zera, tylko usuwamy z niej te czynniki, które pozwala, mogą być odgazowane i wykorzystujemy je do celów energetycznych. Natomiast pozostały biogaz może być wykorzystany w różnych obszarach, w różny sposób. Najprostszy to po prostu uszlachetnianie ziemi i wtedy poprawia się retencja wody, możliwość przyswojenia składników pokarmowych i tak dalej i poprawia się jakość gleby, ale może być ten biowęgiel wykorzystany jako dodatek do pasz i on wtedy redukuje też emisję od zwierzaków, bo spełnia dwie funkcje właśnie, magazynując te, w skrócie ujmując, metan i spełnia też rolę pewnego rodzaju zastępczą do, dla antybiotyków, bo wiadomo, że jak mamy problemy żołądkowe, to biowęgiel jest też całkiem dobrym rozwiązaniem na wyjście na prosto. I taki sam efekt zaobserwowano przy karmieniu zwierząt, nieduży dodatek biowęgla poprawia zdrowotność i może być też wykorzystywany do tego, że jest takim dodatkiem do pofermentu z biogazowni, który też zmniejsza emisję i poprawia wykorzystanie tego surowca w charakterze nawozu, ale może być też dodawany do gnojowicy i też poprawia, zmniejsza emisję azotu, metanu i poprawia jakość. Więc biowęgiel może być tutaj bardzo istotnym elementem redukcji emisji i to takim, który będzie dawał się dobrze udokumentować i tak twardo udokumentować, a on ma jeszcze tą zaletę, że biowęgiel parkuje węgiel w glebie na długie okresy, ponad sto lat i więcej, a więc jest najlepszym, najprostszym sposobem wychwytywania dwutlenku węgla, bo to robią rośliny i potem można go zaparkować w glebie na długie setki lat. To jest bardzo istotne.
Panie premierze, ale na biogazownię trzeba czekać pięć lat na pozwolenie, a na koniec ekolodzy przyjeżdżają i blokują. W tej sytuacji, jak była ta zima, pompy ciepła siadały, a biogazownia wydawała prąd i ciepło dla całej wioski.
Tak, to, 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 to ja właśnie
To by ten program pominięcie, a nie czekamy pięć sześć lat na pozwolenie.
zgadza się, tylko widzi pani,
A nie wiatraki i wiatraki.
dokładnie ten problem mówiłem na początku mojej wypowiedzi w tej części, że jedną z pierwszych ustaw, którą nowy prezydent zawetował pod y, motywacją taką ideowo czy ideologiczną, było zatrzymanie tej ustawy, która ułatwiała inwestycje między innymi w biogazowni. Także tutaj widać dużo, dużo takiego y, ryzyka związanego z zabobonami, czy mówiąc wprost z ciemnotą, jeżeli chodzi o energię odnawialną, bo słyszymy tam o wiatrakach. Ja spotkałem się, proszę Państwa, z takim argumentem, że wiatraki to są tak groźne, że nawet mogą, mogą H I V wywoływać, więc na takie argumenty, na, na, tak, na to krowy mleka nie dają, na takie argumenty ciężko jest znaleźć rozsądną odpowiedź, bo jak się tłumaczy tak racjonalnie, to ludzie mówią, coś tam kombinuje, może ma jakieś interesy. Natomiast y, znaleźliśmy też na to pewną obtróbkę na bazie takiej książki Amosa Oza, że trzeba na fanatyka zachować y, takie zdrowe podejście z humorem. Y, Jakby tego typu argumenty, to mówimy, to wspaniała wiadomość, to znaczy te wiatraki wymordują tylu na zachodzie, że będziemy mieli wielkie obszary ziemi do zagospodarowania. I w tym momencie zaczyna już się błysk wokół pojawiać, że jednak chyba coś jest w tym szalonego, w tych argumentach dotyczących, dotyczących energii odnawialnej, bo w przypadku biogazowni takim klasycznym zabobonem jest to, że śmierdzi. Jak najlepszym sposobem jest zorganizowanie wycieczki do realnie funkcjonującej biogazowni.
To, to są instalacje, które są z, technicznie zaprojektowane w ten sposób, że powietrze do spalania w generatorze jest zasysane z tych obszarów, gdzie są jakieś odory, więc w naturalny sposób nie ma tam tego ryzyka czy tego problemu, bo tak jest ta technologia zorganizowana. Ale to są trudne rozstrzygnięcia, bo sami Państwo widzą, że na najwyższych szczytach władzy pojawiają się, jest posłuch dla tego typu takich właśnie zabobonów czy właśnie ciemnoty. I dlatego, jak mówię jeszcze o tym biogazie, chcę skończyć, że on może wypełniać bardzo dobrą rolę, bo wtedy rolnicy, którzy produkują, mogą też w sposób bardzo jasny pokazywać, że te emisje, które są szacowane, bo w przypadku rolnictwa to jest łatwiej szacowanie emisji niż takie twarde wyliczenia, że te emisje naszą działalnością gospodarczą możemy zredukować w sposób trwały, czyli rolnictwo może być zeroemisyjne czy ujemnie nawet emisyjne, jeżeli wykorzysta swój potencjał i paradoksalnie ten potencjał wykorzysta nie tak ściśle skupiając się na redukcji emisji, co na zagospodarowaniu surowców rolnych na cele także energetyczne, czyli uzyska z tego tytułu i korzyści, i bardzo szlachetny efekt klimatyczny. Dziękuję.
No, efekt klimatyczny, okręty z Mercosuru nie robią śladu węglowego. Tak dbamy o ekologię, że podpisaliśmy umowę, a okrętami będą płynęły sześćdziesiąt tysięcy tych i one na wodę będą płynęły, oni śladu węglowego nie robią.
To jest, to jest bardzo, bardzo dobra, dobra uwaga a propos Mercosuru, bo to tutaj ten...
Więc jedno z drugim się trochę chyba... Nie o śladzie węglowym mówię.
Dobrze, już wracam do śladu węglowego. No, no, to, to teraz proszę, niech pani tam zobaczy, ile w ciągu roku kupiła pani tych chińskich różnego rodzaju sprzętów i zobaczymy, czy większy jest ślad węglowy z Chin, czy z Mercosuru.
Tak, to okręty nie robią śladu węglowego.
A, a jeżeli chodzi o y, sytuację z Mercosur, Włosi po, y, byli po stronie mniejszości blokującej, ale uzyskali zmianę stanowiska Komisji Europejskiej polegającą, i to także tu dzięki Państwa aktywności, bo pan Jerzy Wierzbicki też się w tym bardzo aktywnie zaangażował, uzyskano zmianę stanowiska Komisji Europejskiej polegającą na tym, że jest możliwość przesunięcia dziesięć procent z polityki spójności. Dla Włoch to jest cztery i pół miliarda, dla Polski to jest osiem i pół miliarda i możliwość wcześniejszego uruchomienia re, rezerwy, która była przewidziana na różne trudne sytuacje, to jest następne osiem i pół miliarda. Co zrobili Włosi? Premier Meloni wyszła i powiedziała, że twardo negocjowaliśmy, Uzyskaliśmy dodatkowe korzyści i zabezpieczenia dla naszych rolników. Wygraliśmy te negocjacje, podpisujemy spokojnie Mercosur, bo mamy zabezpieczonych naszych rolników i finansowo, i także proceduralnie, bo wprowadzono tam między innymi szybkie sposoby reagowania na zakłócenia w handlu. Więc ten protest i Polski, i Francji, i Włoch nie był taki zupełnie nieskuteczny, wręcz odwrotnie, był bardzo skuteczny, bo jeżeli w Polsce rząd polski te karty w ręku ma, może je położyć na stole. Jeżeli je położy na stole, to polityka rolna będzie najbardziej y, taką y, masywną polityką, najba-, największe środki na politykę rolną w historii się pojawią, jeżeli ten jeden i drugi komponent zostanie położony na stole. I teraz jeżeli patrzymy na sprawę Mercosur, to popatrzcie sobie też na to, co się nadzieje na, co się dzieje na świecie. Globalizacja zdechła i y, robi się ogromny protekcjonizm. Jeżeli Unia Europejska nie weszłaby w porozumienie z Mercosur, to tam by się pojawili na pewno Chińczycy i Amerykanie z Ameryki, ze Stanów Zjednoczonych, a Europa by została na, na peronie. Jeżeli Europa w to weszło, zachęcam, przeczytajcie wystąpienie premiera Kanady Carneya, Marka Carneya z Davos. Warto przeczytać, bo on tam też nie tylko mówi, że trzeba się odnaleźć w tym klimacie, ale trzeba też adaptacyjnie reagować i mówi o tym, że Europa mogłaby mieć porozumienie z Kanadą i z krajami Trans-Pacific Partnership. To, to jest to porozumienie, z którego Stany Zjednoczone wyszły w dwa tysiące siedemnastym roku, ale te kraje pozostały w porozumieniu. To jest Kanada, Meksyk, Japonia, Korea Południowa, Wietnam, Australia. To są, to jest potencjalnie taki obszar gospodarczy, że Europa i Polska może mieć dostęp do rynków na bardzo dużym poziomie, pomimo tego, że między Stanami Zjednoczonymi a Chinami będzie twarda wojna gospodarcza i twarda wojna handlowa. Także sprawa Mercosur, ja rozumiem emocje i obawy, ale tu są dwie strony medalu. Z jednej strony naprawdę duże takie geopolityczne interesy, a z drugiej strony potrzeba zabezpieczenia twardego naszego rolnictwa i to zostało uczynione. Tylko nasz rząd musi to też jasno i otwarcie po-, powiedzieć, że te osiem i pół miliona przesuwa na politykę rolną.
Panie premierze, ja mówiłem, że przez ten ślad węglowy to my płacimy wielokrotność za prąd, a oni nie płacą. To albo jest ślad węglowy, albo nie. Po co podpisujemy z nimi, a okręty płyną i oni nie robią śladu węglowego. Jak nie robią, to płaćmy taniej za prąd, a nie jakąś głupotę wprowadzamy, jakieś zielone I cios go wieczorem.
Dobrze, ja i to Dobrze, tylko zrozumcie jedną rzecz, że y, ważne jest, żebyśmy w Unii Europejskiej, i tu, tu być może ten, ten rewolucyjny zapał jest słuszny, to znaczy jeżeli Unia Europejska wprowadza pewne standardy, to na granicy naszego obszaru gospodarczego powinno być też wyrównanie szans. Czyli ten właśnie opłaty czy podatek węglowy powinien być na granicy Unii Europejskiej. Tak jak jest podatek od wartości dodanej, tak samo powinien być podatek od emisji. Wtedy jesteśmy w równej, w równej grze. Przepraszam, bo widzę, że, że tutaj moja polityczna obecność pobudziła reakcję polityczną.
Bardzo dziękujemy, bo to zawsze, to ja jako strażnik czasu i agendy, bo temat jest szeroki, a tutaj żeśmy, mamy się skupić o, na szansach związanych z, z redukcjami.